Cześć, cześć, tutaj Ola i witam Was w kolejnym odcinku na Mumisa Planet. Dzisiaj chciałam serdecznie pozdrowić nowego VIP-a dzisiejszego. Oczywiście ja nie wiem, czy widzicie ją. O, widzicie, dobra. Z VIP Elite i szukam chłopaka i więc... I tak już jest, nie? Dobra. Napiszemy. Dobra. Tutaj oczywiście chciałabym zauważyć w ogóle, nie zauważyć, tylko coś chciałam, już nie pamiętam. Dobra. Chciałam dzisiaj pokazać jedną sztuczkę. Znowu. Nie wiem, co piszę. Dobra, jedną sztuczkę, a dzięki za 42 love. Dzięki, dzięki. Dobra. I serdecznie pozdrawiam pierwszą dziewczynę, która odważyła się napisać hej YouTube. Zoli Zeo 998 LOL. Dobra. Pozdrawiamy serdecznie i przechodzimy. Dobrze, tą pierwsza sztuczka. Klikamy na swoje i do końca. Aha, pierwszą sztuczkę. Klikamy na Mój Planet i włącza nam się oczywiście tutaj. Psiu, włącza się, klikamy. Oczywiście po wylogowaniu dopiero się odtwarzają. Dobra, teraz serdecznie można sobie porobić coś i być w prywatności wreszcie. Oczywiście chciałam pozdrowić, jak mówiłam, serdecznie wszystkich moich znajomych, których teraz nie widać. <laughs> Dobra, ta sztuczka miała przyjść tu przejść. Dobra, dzisiaj mi się nie udało, ale dzięki i zapraszam do następnego odcinka. Pa!